No. Jak ściana prawie. Dlaczego no, okay. ja się ja. wziął na dmuchę. No dmuchała, dmucha no, a dmucha oni tego nie ma. Zatrudniają. Tego a wie pan, jak mówi, że nie ma. Bo że chuj nic po pożarze. Pan ja I pan pod pan? Jest. pani o tym nie mówiła. Co, jakbyś ty cały dzień dmuchał? to byś ty chciał powiedzieć o sobie? A wy <laughs> pan jakiś kolega kawał opowiada? Tak się widzi mula i molata. Ile osób widzi? No, A teraz tak, teraz ja mówię. Wie pan co to zmyślone uczucia? Uczucia. Kiedy to Kiedy tyściowa z twoim nowym samochodem wpadła w przepaść. A jest tak. A wiesz kiedy jest strata? Kiedy? Kiedy bije gnata. <grymna> kiedy jest fratę? Kiedy jest? No, pan powie. A my zaśpiewamy zaraz pszczelkę, jak przyjechać. pan, powie. <laughs> no, pan powie. O, na widzenia! <todzisz>? pan szef. Pan profesor. No, panie panie profesorze. Panie panie <todzisz>? profesorze. No, no bo jakby nie, no, pan rozwalił się, za będzie 23 tysiące. No jest panią Ale kiedy, jest, kiedy no. jest strata, proszę pana? No Ale bo ja nie wiem. To kiedy strata ja? no jest? Niech pan zabierze sobie. Ja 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 to pan, pan kubica. To, <ślał> to pan kubica jest. <ślał> Właśnie. <ślał> panie, e pan na cztery. Pan na cztery. Kto to jest? Jak? Panie. Pan Tańczyk ma konia, dziewczyny wejdą, na 600. O, jakiś Oj, dawki chińskie. Zapis. I lampią się. Jak <noise> to w ogóle? Tamto 800 chyba koni. Ma in China pisze. A zaraz wyjdą i będzie 300. No, pani ej. No, pani, no, pani od Relicen. A, no, tak. A, to no, tak. A, to no, tak. A, no, A, tak. Jezu! Ty nie rodzisz do szkoły? Nie! <głysza> ja na Ukrainie mieszkam! Na zielonej Ukrainie! A wy na Ukrainie? Weźcie sobie! Ile wargi wam? Na Ja w Wilkim nie przywoziłem. No wiem A, ja jeden brytyj. Dobra brytaj! A kupi pan, pan na mnie? A kupi pan na mnie? A kupi pan na mnie? na mnie? A na rejestracji Kasia. No! Bardzo ładnie! Ja widziałem nawet darczyściowy. Ja ja to ja to. Jaki? A spadnie ten bar. A ja do A pan nam złotego też Bo niedaleko jest, ale możemy dać ten No. Jeszcze, jeszcze plus dwa. dla Pana będzie w A wie Pan, A wie też będzie w Radkowie? Wie pan, wie pan, bo my... A w bo, bo. A no. Tak. No no to musi być tak. gorzała. Tam pani, Zdrowia na dobrze pan mówi. Tam no ja. Tam Ale że my prawie mamy mocne kurze. głowy. Mój no, kolega, o ten o, wypije panu dwiego gorzały. Ale on w jest taki skromny. Panie Wie pan, jak my <laughs> pierwszego dnia na wycieczkę przyjeżdżamy,